Witam serdecznie. Dzisiaj jestem w hotelu Lonac w mieście Duisburg. To jest takie jakby u nas Górny Śląsk w Niemczech, centrum całego zamieszania Niemiec. I tak, za cenę osiemdziesiąt pięć euro dostajemy taki pokój. Tędy się wchodzi. Na podłodze wita nas wykładzina, czysta wykładzina. Całkowicie inny układ jest niż wszystkie. Od razu lądujemy w pokoju. Mamy takie łóżko łączone, dwa materace. Z każdej strony są półeczki. Biała pościel. Widzę już tutaj czeka na mnie czekoladka jedna i druga. To jest pokój raczej dwuosobowy, ale dostałem taki. Z drugiej strony też jest taki sam zestaw. Półeczki są puste. Tam nie działa lampka górna. Łóżko <clears throat> wygląda na wygodne. Pachnie, jak się wchodzi do pokoju. To jest dosyć ważne i fajne. Później mamy szafę. W szafie mamy mnóstwo wieszaków, jakiś koc, jakbyśmy zmarzli. Faktycznie jak wchodzę do pokoju, było uczucie chłodu. Grzejnik jest letni. Zobaczę, czy się da go odkręcić. Ojejku, gdzie on ma to? Tak, jest zakręcony. Zobaczymy, co się będzie działo, jak go odkręcę. Tu mamy... Aha, tu mamy kontroler do pilot, pilot do klimatyzacji. W pokoju jest klimatyzacja. To jest fajne, że jest coś takiego. Tu mamy jakiś regulamin. Zaraz po prawej stronie czeka, po wejściu, przy wejściu po prawej stronie czeka na nas kubeł. Mamy biurko z krzesłem takim ala ratanowym. Jest lodóweczka. Oczywiście jest cennik. Tutaj moje GoPro się ładuje. Jest cennik produktów, które byśmy wybrali sobie z lodówki. Piwko zero trzydzieści trzy dwa i pół euro. Coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Cola, cola dwa i pół euro. Później mamy taki obrotowy stolik, na którym możemy zrobić sobie kawę. Są kawy Jacobs, jest cukier, jest śmietanka, są herbaty, także możemy z tego korzystać. Jest sygnał. Mamy kubki, jakbyśmy chcieli sobie zrobić kawę na wynos i wyjść z hotelu rano. Hotel otwieramy za pomocą takiego klucza jajotłuka, ja na nie mówię. To nie jest dosyć fajne, znaczy ja tego nie lubię, ale podejrzewam, że to jest praktyczne i nie można ich zgubić zbyt łatwo. Mamy dodatkowo dwie szklanki, otwieracz, jakbyśmy chcieli się kulturalnie napić. Jest ta etykietka, żeby powiesić na więcej nocy, jakbyśmy zostali, żeby nie przeszkadzać bądź posprzątać. W hotelu mamy internet. Internet jest dramatyczny. Ojejku. Internet to nawet trudno powiedzieć, że to jest internet. Zaraz, bo on potrzebuje u mnie palucha, żeby się odpalił. Mamy pobieranie pięćdziesiąt pięć, nie pięćdziesiąt pięć, zero przecinek pięćdziesiąt pięć megabita i wysyłanie zero przecinek dziewięćdziesiąt sześć. Tutaj mamy dane, hasło takie po zalogowaniu się właśnie otrzymujemy takie parametry. Jest bardzo słabo. Jest telewizor, którego jeszcze nie odpalałem. Nie wiem, czy on działa.
Działa. Telewizor fajnie wygląda. Na pierwszy rzut oka wygląda świetna jakość telewizora. To jest już nowoczesny telewizor, czyli jest ok. Kanały są w miarę poukładane. Pierwsze trzy przerzucę. S R T L, nie ma pustych przestrzeni, jest drugi R T L, S A T. Działa. Dobra, telewizor sobie darujmy. Jest. Eee, co tu jeszcze? No pokój wygląda na pierwszy rzut oka bardzo czysto. Widok z pokoju, jaki mamy. Mm, kurczę, jak się dostać do tych okien? Na budynek sąsiedni. Szału nie ma takiego. Tak to mniej więcej wygląda. Czyli też nie ma cudów. Jest jeszcze łazieneczka. Łazieneczka wita nas kaflami. Podłoga jest średnio czysta, bo jest tak jakby tutaj mnóstwo takich brudków. Ja tu jeszcze nie wchodziłem, także e, tak to zastałem. Jest ogromny prysznic. Troszkę dziwnie zrobiony, bo nachodzi na kibel. Trzeba uważać, żeby orła nie wywinąć tutaj wychodząc z niego. Ale jest naprawdę duży. Łazienka jest przyzwoita. Zaraz, nie chcę się pokazywać. Tu mamy lustro po tej stronie duże. Ogólnie jest bardzo jasna łazienka. Mamy dwie szklanki zwykłe do płukania paszczy. Mamy umywalkę. Zobaczymy, czy woda ciepła jest. Mm-hmm. No słabo z tą wodą gorącą jest. Na razie leci sama zimna. Kurczę, może popierdzielili. No, pomieszali strony. Jest ciepła woda, nawet bym powiedział, że robi się gorąca. Dobra, okej. Już się wystraszyłem, że będę dupę moczył w zimnej wodzie. Mamy mydełko jakieś ee, do ciała i do włosów. Tak, uniwersalne takie płyny do mycia. Są chusteczki higieniczne. Jest suszarka. Do prądu jest włączona. Tu mamy on. Nie działa. No to ona na pewno nie działa. Teraz jest dobrze, żeby mnie palnął nic głupiego. Tu się światło zapala. Grzejnik tutaj jest zimny. Też go puścimy, zobaczymy, czy będzie działał. Białe ręczniki są, to jest bardzo fajne. On jest brudny? Nie, jakiś paproch jest. Dobra, jest w miarę czysto. Brodzik mi się podoba, jest mega głęboki. Można go zakorkować, za przeproszeniem kucnąć i mieć namiastkę wanny. Nie jest to w pełni funkcjonalna wanna, aczkolwiek jest coś takiego, co by to imitowało. Papier toaletowy rozumiem, że jest tu. Tu nie ma woreczków na nieczystości się skończyły. Kubełek chyba jest wysprzątany. Jest wysprzątany. Jeszcze pokażę z tej strony.
Tak, wszystko wygląda dosyć estetycznie. Na suficie jest siding, tak jak w ostatnim hotelu, ale o niebo lepiej położone. To wszystko jest tak wykonane dosyć schludnie i czysto. Pomimo tego ogromnego plafona czy platona, nie wiem jak to się nazywa, mało robali widzimy, czyli widzę, że jest tu dbane i sprzątane o to, bo zawsze tutaj mamy śmietnisko robaków, a ja tu widzę chyba jednego komara, jakąś muchę. To nie jest źle. W hotelu, co zauważyłem na samym już wejściu, ktoś lubuje się w sztuce. Nie wiem, czy właściciel nie jest malarzem, bo jest pełno dzieł sztuki. Tu mamy taką panię z cyckami. Tu mamy słoneczniki, nie słoneczniki, makowce z jakimiś kwiatkami, dziwnie powieszone, możliwe, żeby zwracało na siebie uwagę. Tu mamy kolejną, tu chyba jest akwarela jakaś. Tak. Mhm. Ale przy wejściu do hotelu zwróciłem uwagę, pokażę wam jak to wygląda, wyjdę na zewnątrz. Przy wejściu do pokoju. O, tak wygląda to. Jeden obraz. No muszę przyznać, że naprawdę ktoś tu ceni sztukę i to jest niesamowite. Wszystkie obrazy są faktycznie namalowane. Nie są jakieś kopie. To są prawdziwe obrazy, więc no, to już mi się bardzo podoba. Podoba mi się to, że jest klimatyzator. Latem pewnie można z niego skorzystać. Mamy mnóstwo gniazdek. Raz, tu co tu mamy? A, światło główne możemy wyłączyć, nie wychodząc z łóżka. Jest ta czekoladka Milka, zaraz ją pożrę, lubię takie surprise.
No, hotel wygląda dosyć dobrze, nie jest brudny, nie wymaga chyba większego remontu, moim zdaniem nadaje się jak najbardziej do użytkowania. Sufit tutaj mamy taki podbity albo drewnianymi panelami, albo czymś drewnopodobnym. Mimo wszystko wygląda to estetycznie, nie widzę nigdzie pajęczyn. Bardzo mi się podoba. Cena osiemdziesiąt pięć euro za niego płacimy i mamy w nim śniadanko. Śniadanko będzie na siódmą rano. Tak też schodzimy tam i zobaczę, no zobaczę, jak mi się to spędzi noc. Pokażę jeszcze może z różnych kątów go. Tak wygląda. Jest lekki półmrok, ale w hotelach to jest normalne, że oszczędzają na oświetleniu. Teraz pokażę to z tej strony. Ale naprawdę prezentuje się estetycznie. Yy, mamy te dwa krzesła, możemy za przeproszeniem je przestawić na bok i nawet uzyskać trochę miejsca, jakbyśmy chcieli się porozciągać. Yy, czemu o tym mówię? Ponieważ często w mojej pracy to jest normalne, że chłopacy, którzy ze mną jeżdżą, rano sobie coś trenujemy, bo po prostu nasza praca tego wymaga, żeby tylko nie żreć i nie pracować, tylko jeszcze ruszyć trochę dupsko, bo to rośnie wszystko. Naprawdę pachnie świeżością, pachnie czystością w tym hotelu, no jest przyjemnie. Kubełek, wszystko czyściutkie. Dobrze, to by było na tyle teraz. E, rano się pochwalę, jak spędziłem noc. Jak smakowało mi śniadanie, czy to był szwedzki stół, czy po prostu e, czy po prostu dostaniemy jakieś gotowe pakiety do zjedzenia. Ojejku, co to? Aha, to ja już na, to, to ja nasyfiłem, jak wodę używałem, nachlapałem na ręce. Dobrze, będę musiał to pościerać. Dobrze, to tyle. Do jutra, do rana. Pa. Niestety zepsuły mi się mikrofony i muszę nagrać jakoś ten odcinek. Noc spędziłem w hotelu bardzo przyzwoicie. Właśnie wróciłem ze śniadania. Śniadanie było dosyć dobre, był szwedzki stół, ale niestety jajka nie były w bimerach, tylko pani cały czas pytała w każdego z gościa z osobno, jakie mu podać. Wentylator troszkę hałasuje, ale jak już przyrządziła, było ok. Mm. Zrobiłem jedno zdjęcie sali. Sala wyglądała tak, że był jeden telewizor centralnie, dookoła niego siedzieli sobie goście i sobie wpierdzielali tam jedzonko. Całkiem sympatycznie, przyjemnie. Kawa też była podawana w termosach, czyli nie mieliśmy do wyboru z automatu, jaką chcemy kawę, ale pani pytała też, mm, czy podać latte, czy nie latte, także podobny jest wybór. Ja wziąłem w termosie, bo nie chciało mi się komplikować sprawy i życia. Dobrze, tak to wygląda mniej więcej. Aha, co do internetu jeszcze. Internet wczoraj się zapowiadał tragicznie, ale okazało się, że jak już go zacząłem używać, nawet mogłem płynnie oglądać filmy. Były przerwy w dostawach tego internetu, Ale dało radę coś na nim podziałać, chociaż pokazywało mi katastrofę. Myślałem, że po prostu nie załaduje strony i tak też czasami bywało. Po prostu stanął i dupa. Możliwe, że test robiłem w momencie, kiedy po prostu były przerwy tego internetu. Trochę to było drażniące, aczkolwiek później się okazało, że jest wszystko ok. Zrobiłem sobie jeszcze tutaj dwie kawki, raczej wczoraj jedną i dzisiaj drugą. Wykorzystałem sobie te Jakobsy, nawet mi smakowały, chociaż nie przepadam za rozpuszczalną kawą, może dlatego, że dawno nie piłem takiej i, i stęskniłem się za czymś innym. Po hotelu jeszcze połaziłem sobie i oglądałem sobie te wszystkie dzieła sztuki. Na każdym piętrze jest mnóstwo obrazów, każdy inny, bardzo ładnie to wygląda. Ktoś po prostu zainwestował w tą sztukę, wszędzie wiszą tutaj obrazy i to jest bardzo fajne. Tak zostawiam mniej więcej wszystko. Są ręczniki wykorzystane, woda płynie bardzo gorąca. Brodzik z namiastką wanny, rewelacja. To mi się też bardzo podoba, chociaż takie brodziki powinni dawać. Po miasteczku troszkę połaziłem. Tam w sumie nic ciekawego nie było, bo hotel jest położony w takim miejscu, że wszędzie jest daleko, więc byłem na stacji sobie pociągowej w nocy, byłem pod jakimś kościółkiem, tak tam gdzie światło było, po prostu łaziłem. I, i po powrocie po prostu poszedłem spać, wyspałem się bardzo dobrze, przewietrzyłem hot, przewietrzyłem sobie pokój. Wziąłem już, doprowadziłem łóżko tak, że miałem tylko jedną kołdrę, bo ostatnio przykryłem się dwoma kołdrami, tak było gorąco, bo nałożą tych betów tyle na tym łóżku, że po prostu trudno ogarnąć, tego nie lubię aż tak dużo, e, jak księciuniu w puszku tutaj spać. Także to ogarnąłem, przygotowałem sobie pokój do spania, wyspałem się rewelacyjnie. Dobra, teraz czas jechać do pracy, pokażę jeszcze kilka miejsc. O, tak, z tego miejsca tak to wygląda. Hotel jest spoko, za osiemdziesiąt pięć euro ze śniadaniem da rady. Mogliby troszkę poprawić to śniadanie, żeby mieli w bimerach, gości mieli naprawdę bardzo dużo. Także myślę, żeby się nic nie zmarnowało. O, ja jednak lubię sobie nabrać sam. Nie przepadam, jak mi ktoś podaje. Tu jeszcze raz łazieneczka. O, z tej strony. Sorry za dźwięk, ale nie wiem, dlaczego mikrofony padły, przestały działać. Dobrze, to by było na tyle. Pa.